Finansowanie innowacji i kluczowych projektów. Wsparcie w finansowaniu inwestycji strategicznych. Dotacje dla rozwiązań z obszaru energetyki, ochrony środowiska i cyfryzacji. Projekty wspierające transformację cyfrową i energetyczną Europy. I w końcu finansowanie technologii militarnych i dual use. Te i inne rodzaje przedsięwzięć wspiera bezpośrednio Komisja Europejska i działające w jej imieniu agencje. Tak zwane projekty komisyjne to świetna alternatywa dla projektów krajowych, aby sfinansować strategiczne inwestycje dla rozwoju przedsiębiorstw i Europy. Projekty komisyjne to między innymi dedykowany ochronie środowiska program LIFE, wspierający energetyczną transformację Europy Innovation Fund, rozwijający współpracę w obszarze transportu, energetyki oraz cyfryzacji program C E F. Jakie są zalety uczestnictwa w konkursach na poziomie międzynarodowym? Duże budżety liczone w miliardach euro. Wysoki poziom dofinansowania, w przypadku chociażby Innovation Fund nawet do sześćdziesięciu procent. Długie okresy realizacji, nawet powyżej dziesięciu lat. Przewidywalność naborów, zawsze w tym samym cyklu rocznym. Praca przy projektach komisyjnych to duża szansa, ale i spore wyzwanie wynikające z obszerności dokumentacji i pracy w dużych, interdyscyplinarnych zespołach. Dlatego warto skorzystać z pomocy zaufanego doradcy, który pomoże w przygotowaniu dokumentacji, zarządzaniu projektem oraz opracowaniu koncepcji wniosku i strategii innowacji. Zapraszamy do współpracy z naszym zespołem. Zapraszamy do współpracy z P W C.